Dzięki funkcji Task Controller nasze konsole posiadają możliwość obsługi kontroli sekcji i map zmiennego dawkowania. Dziś pokażę Wam, jak ustawić kontrolę sekcji. Po podłączeniu maszyny do gniazda ISOBUS zostaje ona automatycznie wykryta na uniwersalnym terminalu i Task Controllerze, dzięki czemu wszystkie parametry pracy maszyny, takie jak czas otwarcia i zamknięcia sekcji, geometria czy ilość sekcji, zostają pobrane automatycznie. Kontrolę sekcji możemy ustawić na dwa sposoby. Pierwszy z nich jest ustawienie czasów włączenia i wyłączenia sekcji. Czasy te fabrycznie są ustawione przez producenta maszyny, lecz możemy je edytować. Drugim sposobem jest ustawienie odległości, opóźnienia lub przyspieszenia włączenia lub wyłączenia maszyny. Ustawienia kontroli sekcji znajdują się po lewej stronie ekranu. Pierwszą opcją jest kontrola wysięgnika. I zaczynamy od trybu sterowania. Tryb sterowania odpowiada za nakładkę. Ile procent sekcji musi się nałożyć, aby sekcja się wyłączyła. Kolejną opcją jest nachodzenie pokrytego obszaru wejścia. Jest to parametr mówiący o tym, ile metrów wcześniej przed obszarem roboczym sekcja ma się włączyć. Trzecią opcją jest nachodzenie pokrytego obszaru wyjścia. Parametr ten określa, ile metrów przed granicą obszaru roboczego sekcja ma się wyłączyć. Czwartą opcją jest ręczne sterowanie wysięgnikiem. Dzięki tej opcji możemy ręcznie otwierać bądź zamykać sekcję. Następną opcją jest limit granic. Do wyboru mamy trzy pozycje. Pierwsza opcja bez ograniczeń, czyli maszyna wyłącza sekcję w momencie, gdy sekcja na sekcję się pokryje. Następnie granica pola, czyli gdy sekcja na sekcję się pokryje oraz gdy maszyna wyjedzie poza granicę pola. Ostatnia opcja uwrocie, gdy sekcja na sekcję się pokryje oraz gdy wyjedziemy za granicę uwrocia.